Pani Justyno, jakie emocje towarzyszą Pani chwilę przed wylotem do Szwajcarii?
Bardzo dobre, dziękuję.
A z jakim nastawieniem leci Pani do Bazylei? To jest tak, że chce się Pani dobrze bawić, chce Pani to wygrać, czy chce Pani mocno rywalizować? Jak to jest?
W muzyce rywalizacja to nie jest dobre słowo, to nie jest sport, więc tu nie ma lepszy, gorszy. Tu są różne muzyczne gusta, różni ludzie, różni artyści. Zresztą w tym roku jest bardzo dużo dobrych głosów i też dobrych piosenek, więc konkurencja jest zacięta w sensie takim, że jako publiczność sama nie wiedziałabym, w co uderzyć, żeby jakoś uhonorować danego artystę, no bo jest ich po prostu dużo dobrych artystów. Natomiast lecę z nastawieniem, żeby wykonać swoją pracę jak najlepiej, żeby Polska była dumna, bo ja jestem dumna z tego, że mogę reprezentować nasz wspaniały kraj. No i co więcej mogę powiedzieć. A jakie będą wyniki tego, tak naprawdę nie wie nikt. A często przewidywania są absolutnie nieadekwatne do tego, co się potem dzieje.
A w którym miejscu w tabeli, które miejsce w tabeli chciałaby Pani zająć? Ma Pani coś takiego, co nazwałaby Pani sukcesem?
Nie no, sukcesem jest zawsze zwycięstwo i zapewne każdy artysta o tym marzy, to jest zupełnie normalne. Natomiast bycie w pierwszej dziesiątce na pewno pokazuje to, że występ został zauważony, że dany kraj jest w jakiś sposób interesujący, a przez to też to ma jakieś konsekwencje różnych inwestycji, rozmowy, tego, że ktoś jest ciekawy nagle danego kraju, czemu tak śpiewa, o czym ta piosenka, co to za agmy, co to za słowa.
Mhm.
Więc potem to się przekłada na podróże, na to, że ktoś chce zobaczyć dany kraj, energię danego narodu i tak dalej, że się dowiaduje o czegoś o naszym kraju, więc to jest zawsze plus.
Polacy mają bardzo duże oczekiwania co do Pani. Jaki ma Pani stosunek do tych oczekiwań? Bo wszyscy liczą, że Pani tam pojedzie, wygra, rozwali wszystko.
No tak, ale ja nie...
I te oczekiwania są bardzo wysokie w stosunku do Pani.
Tak, ale to ja już mam 52 lata, nie żyję po to, żeby spełniać oczekiwania innych ludzi. Z całą miłością do wszystkich tych, którzy trzymają za mnie kciuki, bo jestem im wdzięczna. Ale nie mogę spełniać, to nie może być projekcja marzeń innych ludzi na mnie, bo jestem tylko po pierwsze jedna, po drugie staram się być sobą i jak gdyby nie brać na siebie całego świata, bo to jest niemożliwe, po prostu niemożliwe. Ja mogę wykonać swoją pracę jak najlepiej się da i to zrobię, bo do tego się przygotowywałam przez wiele miesięcy, poświęciłam temu ogrom czasu i energii i czuję się uczciwie ze sobą, że zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby to było świetne, na każdym etapie. Począwszy od wizualizacji strojów, teledysków, podróży, spotkania z ludźmi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Byłam w wielu różnych krajach, 6 różnych w ciągu ostatnich kilku tygodni, więc naprawdę napracowaliśmy się wszyscy.
Mhm.
Ale jaki będzie wynik, to jest poza mną, bo albo coś ludzi złapie za serce i to będzie wow, albo tak nie będzie. A ludzie mają tak różne gusta. Trzeba pamiętać o tym, że tam głosuje, znaczy ogląda Eurowizję prawie 200 milionów ludzi. To jest ogrom ludzi. Część z nich głosuje, ale nie wszyscy. Czasem komuś się coś podoba, ale mówi, dobra, nie będę głosował. I czasem artysta przepada, chociaż był naprawdę świetny.
Czyli rozumiem, że te oczekiwania nie tworzą, czyli rozumiem, że te oczekiwania nie tworzą Pani presji.
To jest nieprzewidywalne. Nie, nie można sobie w życiu tworzyć presji, ani narzucać presji. To do niczego nie zmierza, to tylko do frustracji i stresu. Nie róbcie sobie Państwo tak w żadnej dziedzinie życia. Cieszcie się tym, co jest, drogą, tym, że jesteśmy tutaj przez moment na świecie i po prostu, że się czegoś uczymy.
A presja nic dobrego nie wnosi, a stres nas zabija, więc po co to wszystko? Gdyby od tego zależały losy świata, to byłabym mega zestresowana. Ale to jest tylko piosenka, show biznes i zabawa, więc nic od tego nie zależy, oprócz ewentualnie wasz dobry humor, jak wygramy, albo znajdziemy się w pierwszej dziesiątce, no i wasz zły humor, jak będę poza dziesiątką. To jest wszystko.
Pani Justyno, kończąc naszą rozmowę, przed polskimi preselekcjami powiedziała mi Pani, że ma Pani poczucie, że wszystko jest sprawiedliwe i czyste. Czy przed wylotem do Bazylei też Pani tak czuje, że wszystko jest sprawiedliwe i czyste?
Tak, oczywiście.
Mówię o konkursie.
Tak, jak najbardziej. Wszystko jest tak, jak być powinno. Tam wszystko jest skonstruowane idealnie. Tam nie ma możliwości w ogóle na błędy, bo to jest zbyt duże show, zbyt dużo ludzi bierze w tym udział i zbyt duże pieniądze są tam przerzucane. Więc tam nie ma możliwości błędów żadnych. I tak zresztą było 30 lat temu i tak jest teraz. Wszystko jest tak, jak być powinno. A co będzie, zobaczymy.
A co Pani sądzi o takich teoriach spiskowych fanów, którzy bardzo Panią kochają i twierdzą, że zakaz podwieszania i drugie miejsce startowe to żeby uwalić Steczkowską i że <laughs> przegrała? Są takie teorie, gdzieś tam chodzą. Co Pani o tym sądzi?
Wiesz, to teorii jest tyle, co ludzi. Nie brałabym za bardzo tego pod uwagę. No, pewnie to było jakieś losowanie, wydaje mi się. Jak było, nie wiem tego. No, przecież nie zaglądam do głowy innych ludzi, nie będę tworzyła tutaj żali i teorii spiskowych.
Czyli nie upatruje się Pani żadnej niesprawiedliwości, wszystko jest czyste i ma Pani takie poczucie, że jedzie do czystego konkursu.
Nie. Nie, no. Absolutnie, że tak. No, to są ich decyzje, no, wiedzą, co robią. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. No, gdybym, wiesz, gdybym wszędzie szukała teorii spiskowych, ten tamto powiedział, ten tamto, ten tamto, to miałabym głowę zajętą teoriami spiskowymi.
Mhm.
Po co? Jak mogę mieć głowę zajętą dobrą energią, dobrymi chęciami, wdzięcznością, miłością, radością. To są uczucia piękne, ludzkie. W XXI wieku demodé jest być freakiem na punkcie wszelkich teorii, niepotrzebnych zresztą nam wszystkim.
Mhm.
I tyle. Natomiast to, czego na pewno jestem pewna, to to, że jestem dumna z tego, że reprezentuję nasz kraj i naprawdę się z tego cieszę i bardzo wam dziękuję, że daliście mi taką szansę, bo ja kocham Polaków. Wiem, że wielu ludzi też hejtuje mnie i tak dalej, ale nie ma to wielkiego znaczenia.
Pani Justyno, nikt Pani nie hejtuje, ja widzę teraz tylko i wyłącznie miłość do Pani.
Hejtuje, ale to nic nie szkodzi, wiesz, bo powiem ci, że tak, ale uważam, że jako Polacy jesteśmy kreatywnym, pięknym narodem i mamy dużo miłości i serdeczności dla innych. Jesteśmy bardzo gościnni. Ja zwiedziłam świat wzdłuż i wszerz, byłam w wielu miejscach na świecie. Muszę przyznać, że jesteśmy naprawdę fajnym narodem i powinniśmy się z tego cieszyć.
Ostatnie pytanie, bo wiem, że Pani musi już lecieć, muszę się zastanowić, które wybiorę to lepsze. Czy widziała Pani, co powiedział reprezentant Estonii, że przyjaźnie to tylko i wyłącznie marketingowy chwyt i tam chodzi o nagrywanie filmików promujących? Reprezentantka Danii zareagowała, że to są bzdury, a jak Pani by na to zareagowała, na te słowa?
Nie. Nie, to nieprawda, to jest nieprawda. Jak gdyby ludzie kręcą filmiki, oczywiście dla zasięgów, też dobrze się bawiąc przy tym, kraje łączą się ze sobą, ale to nie jest podyktowane, no bo nakręcisz filmik i wspierasz drugiego reprezentanta, kręcąc jego piosenkę, on kręci twoją.
No ale przecież to jest zwykła zabawa, to jest raczej wsparcie siebie nawzajem. I tak nie mamy wpływu na to, jak ludzie będą głosować, więc uważam, że nie. A po drugie, naprawdę my widzieliśmy się wiele razy i jest dużo serdeczności między nami. Ja tego nie odbieram, że to jest tylko marketingowy chwyt, to jest po prostu zwykła ludzka serdeczność. Ja to widzę w ten sposób, ale każdy jest inny i w zależności od tego, jak widzi, tak też postrzega świat, więc ja nie mogę być odpowiedzialna za to, jak myślą inni. Ja myślę dokładnie tak.
A wyczuwalna jest rywalizacja między uczestnikami, czy nie?
No ale rywalizacja, no ale to nie jest sport, że ktoś pobiegnie szybciej.
Mhm.
No to co ja mam rywalizować z kimś? Z kimś, kto równie super śpiewa i co mam mu powiedzieć? No to jest...
Czyli miło, fajnie i przyjemnie tam jest.
Oczywiście ja podziwiam, że ta Dunka to ma na przykład głos potęga po prostu, potęga. A Austria, jak pięknie śpiewa ten chłopiec, no po prostu pięknie. Więc ja bardziej ich podziwiam i jestem pełna atencji dla nich niż myślenia o tym, że są lepsi.
A kto jest najbliżej pani?
Ale wszyscy jesteśmy blisko siebie. No nie wiem, co znaczy najbliżej mnie, w sensie jakim.
Że najwięcej pani ma wspólnych tematów z daną osobą.
No z każdą, z kim się spotkam, wiesz, to przecież nie są przyjaźnie wieloletnie, bo my się dopiero co poznaliśmy. Ale z każdym jest zawsze miło, jak się spotkamy i naprawdę miło, naprawdę miło.
Trzymamy kciuki, pani Justyno. Wszystkiego dobrego.